Jeden chyba z najważniejszych aspektów, jeżeli chodzi o pomysł na budowanie terenówki, to jest zawieszenie. Kiedyś dawno, dawno temu były po prostu dwa sztywne mosty, cztery resory, cztery amorki, koniec. To był zawias. Nie działał, nie pracował, miał słaby zakres pracy i do dzisiaj to sprawdza się ewentualnie w pick-upach bądź w, tere-, w ciężarowych samochodach. Natomiast już w autach, które mają mieć jakiś taki zaczyn offroadowy naprawdę mocny, no to już nie. No w klasycznej motoryzacji, oczywiście starej także, ale to pomijamy, tak? Bo mówimy o tym, że my budujemy z Grzegorzem samochody terenowe, które mają służyć do jazdy w terenie. Dlatego późniejsze rozwiązanie, które się pojawiło, to powiedzmy były lata siedemdziesiąte, Land Rover był tutaj jednym z pionierów. To są cztery sprężyny, cztery amortyzatory, oczywiście dwa sztywne mosty. Gdzieś tam potem pojawiło się pneumatyczne zawieszenie, zamiast sprężyn był miech pneumatyczny, gdzieś tam się pojawiły e, niezależne zawieszenia, wielowahaczowe, japońszczyzna z tego słynęła i tak dalej, i tak dalej. Natomiast cały klub polega na tym, że w terenie jeździ się z trakcji. Trakcja, czyli to, jak koło dotyka ziemi, jest najważniejsze, bo wiadomo, że jeżeli pędzimy sobie, wyskoczymy autem, lecimy, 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 to się nie napędzamy. Samochód lecąc zwalnia. Dużo ważniejsze, żeby zawias jak najszybciej wytłumił taki skok, żeby jak najszybciej koło dotknął ziemi i dalej się odpychało. Jak jeździmy w terenie i gdzieś wjeżdżamy w jakieś wielkie jamy, dziury, no to też bardzo ważne jest to, żeby to koło miało duży zakres pracy, żeby te koła dwa z przodu, jak są na sztywnym moście, jak najbardziej były w stanie się, że tak powiem, wklejać w taki otwór, żeby dotykać tej trakcji, żeby dotykać ziemi i pchać samochód do przodu. Bo oczywiście zdecydowałem się, skoro budujemy samochody terenowe, włożyć dwie blokady, przedniego mostu, jak i tylnego mostu, bo one rzeczywiście pomagają w momencie, kiedy koło już nie jest w stanie dotknąć ziemi, to moment obrotowy nie ucieka na to koło, powodując, że drugie koło stoi w miejscu, tylko blokada powoduje, że równomiernie oba koła dostają tyle samo, więc jak jedno dotyka, to też się odpycha. Natomiast myśląc o tym zawieszeniu, pierwotnie myślałem sobie, zostawię może te toyotowskie wahacze oryginalne, dam wysoką sprężynę, amortyzator z dość sporym skokiem, wywalę oczywiście stabilizatory, bo one jednak ograniczają pracę mostu, ale to czegoś mi brakowało, to troszkę nie tak. Już dzisiaj tak się nie robi samochodów. Jeszcze piętnaście lat temu rzeczywiście jakbym budował jakąś zmotę, to pewnie zostawiłbym oryginalne wahacze i tak w ich zakresie pracy, jaka by była ta ramie, tak by pracowało, dałbym dwa cale sprężynę, może trzy cale wyższą sprężynę i bym mówił, ło, jest dobrze. Natomiast no rozwój, rozwój, rozwój. I, i sobie pomyślałem tak, no po pierwsze trzeba usunąć drążek Panharda, bo drążek Panharda to jest drążek, który odpowiada za stabilizację mostu względem ramy, żeby ten most nam nie uciekał na boki. No ale jak go usunę, no to wtedy będzie duży problem. Dlatego tak, usunąłem Panharda, ale musiałem wywalić wahacze, bo wahacze wzdłużne dwa, tak jak, znaczy wahacz radialny taki jak był, czy wahacze wzdłużne, nic by nie dały, więc zdecydowałem się na FourLink, czyli taki układ wahaczy. Mam cztery wahacze do przodu, one są pod kątem, tak jakby to powiedzieć, troszkę krzyżowo, dzięki czemu kasują nam pracę mostu na boki, a z drugiej strony powodują gigantyczny wykrzyż. Tak naprawdę z uwagi na to, że na końcu tych wahaczy zastosowałem tak zwane unibole, czyli takie łożyskowane Uchwyty, no to to spowodowało, że ten zakres stał się jeszcze większy. Dzisiaj tak naprawdę ograniczeniem <laughs> wykrzyżu w gaziku wcale nie jest zawieszenie, bo ono jest piorunująco otwierające się. Można je praktycznie jak scyzoryk, ono się otwiera i składa. Natomiast oczywiście buda, chcąc zachować oryginalną budę gazikową, nie mogłem zawęzić, ściąć ramy, żeby ten most mógł chodzić w takim zakresie. Musiałem po prostu ograniczyć to pasami, natomiast i tak ten skok jest niesamowity, bo jak sobie pomyślicie o tych wahaczach, że to są takie dwa scyzoryki. Wahacze ułożone są względem siebie, o tak, te są rozwarstwione w tą, a te w tą. Tu mamy do ramy, tu mamy do mostu. I teraz na boki, tę kątowość tych wahaczy powoduje, że na boki most nie chce chodzić, a z drugiej strony między sobą one są w stanie się otwierać bardzo, bardzo szeroko, co zresztą pokazywałem Wam w programie. Dlatego cieszę się, że mimo że karkołomna operacja, to udało mi się zwalczyć ten problem. I tak, nie ma panharda, czyli skok mostu jest bardzo duży, także jeżeli byśmy mieli jechać tak, że most miałby opadać, to on bardzo mocno opadnie cały, prawym i lewym kołem równomiernie, dzięki czemu złapie przyczepność, trakcję i pojedzie dalej. Bo jak już ustaliliśmy, w terenie najważniejsza jest trakcja i dwie blokady mostów. Dlatego takie rozwiązanie jest skuteczne i powiem Wam szczerze, myślałem, kombinowałem właśnie, starałem się zobaczyć, czy może na tych oryginalnych toyotowskich wahaczach, może coś. No nie, tak się nie da. Dzisiaj już myśląc o naprawdę takiej terenówce, która ma pracować w terenie, a po to budujemy samochody terenowe, to musiałem zdecydować się na FourLink. Jestem z tego bardzo zadowolony, bo jak do tego dołożę amortyzator, który po pierwsze nie ma sprężyny, co już jest moim zdaniem bardzo dużą rewolucją, jest miechem pneumatycznym, dużo lepsza praca, dużo większa plastyczność pracy tego zawieszenia, a z drugiej strony kolejny element wyeliminowany, który mógłby się zepsuć. Sprężyna może pęc, więc tego tutaj nie będzie. I ten amortyzator ma czternaście cali skoku. czternaście cali od maksymalnie złożonego do maksymalnie rozciągniętego. To pokazuje, że kiedy założyłem je praktycznie prawie że pionowo, z minimalnym tylko odchyleniem, to jestem w stanie wykorzystać cały zakres jego pracy. I dzięki temu mój gazik będzie miał nieprawdopodobnie dobre wykrzyże i świetną przyczepność, czyli trakcję, czyli będzie skutecznie jeździł w terenie. Takiego gazika buduję przecież. I żeby było jasne, wiem, że to jest bardzo dobre rozwiązanie i nikt nie przekona mnie, że białe jest białe, a czarne jest czarne, jak mawiał klasyk. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Czuj duch!